Proszę bardzo, jakie są podtopienia. O, tak woda pływa. Niestety, o, nie. Niestety, to jest Bogatynia. Bogatyni w województwie dolnośląskim. Tak Bogatyni płynie woda. Proszę. Płynie w podtopienia w Bogatyni w województwie dolnośląskim. Przy ulicy Turowskiej, ulica Turowska, dwudziestego trzeciego czerwca, szósty miesiąc roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Niestety są podtopienia na ulicy Turowskiej w Bogatyni. Jak widać, woda płynie, e, tak widać. O, no ta burza jest. O, tu. O. Tak ile wody się zebrało. Niestety.